Wydaje mi się przez...
Zakręt, powiedzmy patrz, lecisz, lecisz, uciekasz, nie? Załóżmy jest jakiś zakręt i pójdziesz na pełnej kurwie i uda ci się, przelecisz, nie? A U jeden na przykład się nie uda, jest po pościgu. Dlatego ja nie kumam, jak ktoś może narzekać na Igla, który i tak został, kurwa, osłabiony w kurwę yy, i tak dalej, a i tak jest yy, Igl jest fe.
No... Znaczy ja ci powiem, e, jaka jest prawda. Prawda jest taka, że ja osobiście <clears throat> uważam, że u nas e, w kurwę skillowych kierowców jest teraz i dlatego to tak wygląda. Bo im się wydaje, że to ten Eagle kurwa robi wszystko, a no nie do końca. Mi się wydaje, że u nas po prostu jest teraz bardzo dużo dobrych kierowców. A naszymi autami nie jeździ się aż tak łatwo, jakby się wydawało, nie?
Hmm. No tak.
Na przykład takim Vigero to widzisz, no stary, gdyby się Vigero tak łatwo jeździło, to dlaczego na ten moment tylko dwie osoby se zdały?
No.
Na niektórzy twierdzą, że Vigero jest dla no-handów, nie? No to gdyby tak było, to każdy by se kurwa robił siedem dwadzieścia pięć na trialu, bo, bo czemu nie? No jak jest takie proste auto,